Nie. Nie z Kientszyna, nie. Ale tu źle napisał. Kętrzyna powinno być.
Nie wiem, no tak napisane. O, ale się nawdychałem tego gówna. Fu.
A cie. No jak zawsze, ty ciszesz.
No ja będę czytał, no bo tu Ja będę czytał, bo tu ciemnawo.
Co? Odkrywaj. Pusta. Tu będę łożyć kopertę.
Szanowny panie Krzysztofie, zwracam się do pana z prośbą serdeczną.
Idź przynieś.
Nie będę tam wchodził, bo już mi aż źle się czuję.
O.
A co, nie słyszysz?
No trochę nie.
No to będę głośniej. Zwracam się do pana z prośbą serdeczną i pytaniem przy okazji.
Co?
Dobra, idę ja po aparat. Czekaj, odpalimy go.
No.
Lepiej teraz słychać?
Słucham?
Lepiej słychać?
No.
Szanowny panie Krzysztofie, zwracam się do pana z prośbą serdeczną i pytaniem przy okazji. Chociaż jak wiadomo, intelektem pan nie grzeszysz, to może zdarzy się cud i w jakimś stopniu mi pan doradzisz, co mam uczynić. Sprawa brzmi następująco. Większość mojej rodziny mieszka w Olsztynie, czyli na Warmii.
No.
Ja od lat mieszkam w Kętrzynie, czyli na Mazurach.
Nie, nie na Mazurach, Kętrzyn, Warmia.
Czyli na Mazurach. Staram się odwiedzać rodzinę regularnie, lecz od jakiegoś czasu narasta konflikt między Warmią a właśnie częścią Mazur, a głównie właśnie Kętrzynem, gdzie mieszkam. Ludzie w okolicy zaczęli mówić, że podobno mają wprowadzić wizy dla Mazurów na wjazd na Warmię, ale tylko tych z Kętrzyna, bo z pozostałych miast mazurskich ludzie są akuratni. Fakt faktem, że jest to prawdą, że Mazury z Kętrzyna jadą codziennie na Warmię, robić burdy, chleją, palą i ćpają, a do tego to same wariaty i brudasy, jakich mało. A podobno taki jeden z Kętrzyna, co mieszka Teraz w Białymstoku to kompletnie zepsuł opinię zarówno Kętrzyna, jak i Mazur. Tyle tylko, że sam pan powiedz, czy to nie jest skandal, że nie chcą nas, Kętrzynian z Mazur, wpuszczać na Warmię. Mimo że śmierdzimy, jesteśmy brudasami, menelami, nierobami, bezzębnymi i tumanami, a innych Mazurów wpuszczają, bo są przeciwie... Czekaj, bo kurna muszę plunąć. Przepraszam, ale się nawąchałem tego, wiesz, nawąchałem, nałykałem. Bo są przeciwieństwem Kętrzynian. A przepraszam bardzo, to, że ja z Kętrzyna, to co, jakiś gorszy sort Mazura, czy co? Antoni Bykowicz, chłop z Kętrzyna na Mazurach.
Antoni Bykowicz?
No.
Antoni Bykowicz to mamy rodzina. Ale Antoniego, Antoni to był mój dziadek, był mamy ojciec.
No.
O. No, co się odniosę do tego listu. Pan tak, Kętrzyn leży na Warmii i powinno oj, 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 bombardacja i nie powinno wpuszczać na tereny do Olsztyna, bo województwo jest olsztyńskie. No i co powiem dalej? Nic nie zrobię, że tam i tu trzeba podpryskać.
No to później tu prysnę.
I no, powinno wpuszczać kętrzyńskie ludzi, podlegają pod województwo olsztyńskie. No nie wiem, dlaczego nie wpuszczają i tak dalej. A żeby tak jesteście, to trudno jest, nie wiem. Dalej, dalej.